Mój stary tablet. Ciekawe, czy w ogóle działa. Jupi? On działa. O, Roblox. Pamiętam, jak w niego grałam z dziewczynami. Wejdę w niego. Matko, co za pick me skin. Czy mi się naprawdę takie skiny podobały? Szybko go zmieniam. O wiele lepiej. O, dziewczyny grają. Dojdę do nich.
I wtedy zjadł mnie potwór.
Cześć wszystkim.
Babo, po pierwsze czkom coś mówiłam, a po drugie, to kim ty do cholery jesteś?
Przepraszam. Jestem Maja i kiedyś z wami grałam.
Nie obchodzi mnie, to spierdalaj z tej grupy.
M G Pick Me Girl się obudziła i zamieniła Dick się w demonka tak słodkiego, to jak wata cukrowa.
Emocje. Zamknij się. Kacperku, powiedz jej coś.
Po pierwsze, Jokwy, nie nazywaj mnie tak. A po drugie to Maja kropka ma rację. Jesteś bardzo pick me girl.
Kacperku, jak możesz się z nią zgadać, a nie ze mną?
Dobra, spokój. Oliwka, masz ostatnią szansę do na poprawę. A jeżeli ją zmarnujesz, to wywalimy cię z tej grupki.
Noch orkis.
Hej, zrobimy real face?
Dobra, ja zacznę, bo jestem nowa.
Nie! To ja zacznę, bo jestem tutaj, taka najważniejsza.
Nieprawda ty, Oliwo, kropka niech Maja zacznie, bo jestem ciekawy, jak wygląda w realu.
Dobra, Maja, zacznij.
No dobra, no to ja jestem Maja, mam siedemnaście lat i tak wyglądam.
Myśli, matko, ona jest przepiękna.
Ble! Zafarbuj włosy na blond.
Piękna.
Ładna.
Słodka.
Dobra, teraz ja. Jestem Oliwia, ale wolę, jak się mówi Oliweczka. Mam szesnaście lat i tak wyglądam.
Może być.